Cześć chłopaki. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić test rękawiczki. Mam tutaj taką rękawiczkę, którą używam w pracy. Wiecie co? Tam są ostre krawędzie, różne ostre blachy. I ta rękawiczka jest taka, że ma w sobie jakieś nitki, jakąś taką ochronę, żebym się nie mógł przeciąć. Także to powinno chronić moją rękę przed przecięciem. Zobaczymy, jaka dobra jest ta rękawiczka. Przygotowałem noże do sprawdzenia. Będziemy ciąć tą rękawiczkę. To już jest stara, zużyta rękawiczka. Znaczy w sensie nie taka zużyta, ale już jest do wyrzucenia. Także możemy sobie zrobić doświadczenie. Przygotowałem taki nóż. Taki mniejszy nóż. On ma takie ząbki tutaj. Nie wiem, czy to widać. Przybliżę trochę. Ma ząbki, widzicie? I przygotowałem taki solidny nóż też z ząbkami. Zobaczymy, czy któryś ten nóż przetnie tą rękawiczkę. To co? Gotowi? Do dzieła. Czyli ta część powinna mnie chronić. Tu mam dłoń. Tutaj, jak wiadomo, zakładam to, łapię rzeczy, pracuję. Także tu będziemy sprawdzać. Najpierw wezmę ten nóż zwykły. Spróbuję odciąć tutaj końcówkę palca. Zobaczcie, nic. Troszkę ślad, ale nic nie jest przecięte. Widzicie? Ja przybliżę kamerę, żebyście lepiej to widzieli. Teraz weźmiemy ten nóż z ząbkami. Wezmę drugi palec. Spróbujemy to przeciąć. Zobaczcie. Praktycznie nic. Dalej nie ma śladu. Wezmę teraz ten solidny nóż. No tym to już chyba nam się uda przeciąć. Bierzemy tutaj palca i próbujmy. Zobaczcie, dalej nic. Trochę został ślad, ale nie został przecięty. Spróbuję teraz dziurę może zrobić. Jakąś tam.
Troszkę jakby, ale praktycznie nic. Czyli jest to bardzo porządna rękawiczka. Tu jest jakieś oznaczenie, wiecie, ja dokładnie nie rozumiem go, ale wiem, że jest oznaczone, w jakim stopniu ta rękawiczka potrafi ochronić właśnie rękę przed przecięciem. Ta rękawiczka ma bardzo wysoki stopień i rzeczywiście sprawdziliśmy. Zobaczcie, noże są ostre, solidne. Nie udało się przeciąć, także w pracy jestem bezpieczny. Nic mi się nie stanie. Jak wy będziecie pracować, coś robić, to też zawsze zakładajcie właśnie porządne rękawiczki, żeby ochronić dłonie. Jak będziecie jeździć na rowerze czy na hulajnodze, to właśnie też zakładajcie rękawiczki. Gdybyście upadli, to zawsze ta rękawiczka, jak jest porządna, to Was ochroni. Kocham Was, moje bąble, buziaki. Pa! <laughs>